Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie vlogu. I dzisiaj będziemy wspólnie szyć, czy ja będę szyć, Wy możecie to obejrzeć, sukienkę z prześcieradła. Ostatnio jak byłam w second handzie, kupiłam takie nowiutkie, kompletnie niezniszczone prześcieradło w cudownym kolorze. Zobaczcie. Jest go całkiem sporo, więc mam nadzieję, że wyjdzie z niego śliczna sukienka. Długo zastanawiałam się nad krojem tej sukienki i stwierdziłam, że chcę tego typu sukienkę, taką troszkę bardziej zabudowaną, więc wezmę dokładnie ten wykrój, który robi, robiłam już kiedyś na moim kanale, to było szycie sukienki z firanki. Jestem bardzo ciekawa, jak ona wyjdzie właśnie z takiego prześcieradła, ale strasznie mi się ten kolor podoba, naprawdę. Jeżeli ona wyjdzie, to chyba to będzie moja ulubiona sukienka, serio. Więc jeżeli jesteście ciekawi tego efektu, to zapraszam oczywiście do oglądania tego vloga. I nie zapomnijcie wejść na mojego Instagrama, tutaj gdzieś macie screena. Zapraszam bardzo, bardzo serdecznie i oczywiście na TikToka. Kanał też możecie zasubskrybować. Zanim zacznę pracować, oczywiście herbatka, sałatka standardowo na śniadanie i rajskie rozdanie. Gosh. Właśnie sobie wyprasowałam mniej więcej oczywiście przed wykrojeniem ten kawałek i wykrój już mam przygotowany, więc za chwilkę Wam pokażę to wszystko w elementach. No i muszę zmienić jeszcze nici w overlocku. To jest naprawdę rzecz, której nie lubię robić, czyli zmiana nici w overlocku. Teraz mam czarne. Będę potrzebowała białych do wszystkich właściwie rzeczy, które mam zamiar dzisiaj szyć, więc w pierwszej kolejności muszę to ogarnąć. A strasznie to jest tak irytujące zawsze. Dobrze, tutaj mam wszystkie potrzebne elementy, z których będę robiła ten wykrój. I tutaj oczywiście jest już materiał, jeszcze sobie przygotowałam serial, gotowa na wszystko. Słuchajcie, jestem w czwartym sezonie. Oglądam ten serial od nowa i jest naprawdę super. Ja uwielbiam oglądać seriale, kiedy coś robię, także inaczej nie da rady. Wiecie, zmiana planów, musiałam się przemieścić na podłogę. E, tutaj na spokojnie sobie to wykroję, a później już usiądę do stołu, znaczy odrysuję i później już usiądę do stołu i będę to kroiła.
We could take boat trips in the water, lay back in the sun if you want to. There's no way when you're riding the wave. Feels great when you're riding the wave. We could take boat trips in the water, lay back in the sun if you want to. There's no way when you're riding the wave. Feels great when you're riding the wave. We'll watch the sun break through the clouds. We'll watch the raindrop falling down. You make the best days come around.
We'll sing the loudest, we'll sing the loudest.
Mam tutaj już wycięte elementy i zostało tyle materiału, który użyję prawdopodobnie na jakieś scrunchies, tak Bąbelek? Chyba że się na tym położysz zaraz, co? Bo uwielbiasz to robić zawsze. Bąbel, hej, co ty robisz? Przerwa na kawę i ciacho. Obowiązkowo. Jest godzina dziesiąta pięćdziesiąt dwa dokładnie i tak kawa teraz musi wjechać. Robię sobie kolejną przerwę, bo muszę powrzucać rzeczy na Thrifted Customs koniecznie. E, swoją drogą zapraszam Was, to jest mój sklep internetowy, nie wiem, czy już wspominałam w tym odcinku o tym, zaraz Wam pokażę, mm, zaraz Wam pokażę troszkę więcej, w każdym razie tak dorzucam właśnie nowe produkty, więc zapraszam Was na stronę. Pojawiają się już takie bardziej letnie rzeczy, także mega się jaram. Wjechała kolejna kawa. Ja ostatnio mam y, słabość do kawy straszną, to jest dziwne, bo ym, kiedyś ja w ogóle nie piłam kawy, nie lubiłam jej i piłam bardzo, bardzo rzadko. Zmieniło się to jakoś dwa lata temu, kiedy piłam kawę ym, zbyt często na pewno i, i nie mogłam bez niej żyć. Później znów miałam przerwę, no i teraz znowu wróciłam. Dzień bez kawy dla mnie obecnie nie istnieje, a obiecałam sobie kiedyś, że nigdy do tego nie dopuszczę i nie będę piła kawy i nie będę od tego uzależniona. Witamy dorosłe życie! E, dobrze, pokażę Wam teraz, e, jakie produkty dorzucam mniej więcej. Dobra, tutaj oczywiście jeszcze YouTube i... Mm, czekajcie. Teraz jestem w trakcie dorzucania, więc to jest jeszcze wszystko takie, wiecie, świeże i tak dalej. E, na razie dorzuciłam takie stanikotopy. Tutaj jest jeden, drugi, trzeci, jest ich więcej na stronie, więc sobie popatrzcie. E, to są ogólnie dokładnie takie topy jak ten tutaj w tym secie, tylko że tutaj jest jakby cały set. Mm, I to jest też właśnie top z tego setu. Tutaj też jest lepiej pokazane. E, a jeżeli chodzi o mm, pojedyncze topy, no to też ich cena jest już niższa i, mm, i są naprawdę fajną właśnie alternatywą do y, krótkich spodni na przykład, czy do w ogóle spodni z wysokim stanem. Ja na pewno będę w nich chodziła, jak tylko w końcu zrobi się ciepło. Chciałam Wam jeszcze pokazać tutaj przy okazji, bo, bo na tych zdjęciach całkiem fajnie ujęte jest to, jaki one mają tył, bo też kilka pytań o to dostałam. O, tutaj zobaczcie. Ta część jest na gumce, więc spokojnie, jeżeli chodzi o obwód, mamy tutaj idealne wręcz dopasowanie. I tak samo ramionczka są y, szyte na gumce, co w zupełności nie wpływa na jakiś gorszy ich wygląd. Moim zdaniem one też dodają takiego uroku, dlatego że tworzą taką ala tutaj, mm, to nie jest falbanka, ale taki zmarszczony materiał po prostu wygląda ciekawiej niż coś takiego, wiecie, płaskiego. E, także tak, no nie bójcie się tego, że one nie są zapinane, bo naprawdę tutaj mamy pełną kontrolę nad tym, jak to się układa.
I tutaj oczywiście miseczki z przodu, właśnie tak to się prezentuje. Tutaj mamy te szelki pokazane, jak to wygląda. No i on jest też wystarczająco, wiecie, długi, że, znaczy jest bezpieczny po prostu do noszenia, jeśli chodzi o biust. I mimo że to nie jest bielizna, tutaj jest nawet w opisie też to dodane, że ten stanik top jest szyty dwuwarstwowo i nie jest usztywniany dodatkowo. Nie był projektowany z myślą o bieliźnie, lecz o codziennym użyciu jako część garderoby. I mimo tego on i tak świetnie sobie radzi właśnie jako taki top bez stanika. Więc możemy się serio czuć bezpiecznie. Mi się też bardzo ten podoba, czekajcie. A jeszcze go nie dodałam. To pokażę Wam tutaj w takim razie. O, ten jest śliczny, właśnie muszę go dodać też na stronę. I fajne w nim jest to, bo też jakby eksperymentuję cały czas. I fajne jest w nim to, że jest ten grubszy tył. I mamy, wiecie, coś więcej po prostu się tutaj dzieje, to się jeszcze ładniej układa moim zdaniem. O, i tutaj jak to wygląda wewnątrz, mamy właśnie to dwuwarstwowe szycie, to o czym mówiłam wcześniej, więc i z tej, i z tej strony. Na dobrą sprawę on mógłby być spokojnie dwustronny, gdyby nie te przeszycia, które wiadomo gdzieś tam musiały się schować. Patrzcie, jaki to jest słodki widok. Mm. Poprosiłam Zyga, żeby mi zmienił te nici w overlocku, bo mm, tak jak mówiłam, nie chciało mi, tak jak nagrywałam to rano, nie chciało mi się robić, ale w sumie dobrze, bo zajęłam się wykrawaniem mm, wszystkich rzeczy i y, teraz już będę działała z szyciem. No dobrze, jeśli chodzi o te elementy, ja tutaj mam właściwie wszystko, czego do tej sukienki potrzebuję. Tył, przód, rękawy, falbany i y, teraz będę to zszywała. Dokładnie nie wiem, czy uda mi się Wam pokazać dokładnie, jak to działa, bo to też nie jest taki filmik, wiecie, tutorial, ale chcę Wam pokazać, że po prostu można <laughs> zrobić coś fajnego nawet z prześcieradła. Dobra, można powiedzieć, że skończyłam górę tej sukienki, znaczy skończyłam, jeszcze nie, no za dużo powiedziane, ale składam to wszystko razem. Tu jest jeden rękaw przyszyty i robię na górze zawsze takie bufki i drugi jest zeszpilkowany. I te bufki robię tak, że sobie to po prostu wszystko jakby zakładam i szpilkuję najpierw. I teraz będę to naokoło najpierw szła na zwykłej maszynie i później jeszcze tutaj wszędzie overlockiem, żeby było wykończone w taki ładny sposób. Jest już, słuchajcie, dosyć późno, ja sobie zapaliłam lampę, żeby mieć lepsze światło i chcę Wam tylko pokazać teraz na szybko efekt tej sukienki na mnie, jak to wygląda. Ona jest w ogóle niewyprasowana, ale musicie mi wybaczyć, dlatego że tak jak mówiłam, jest późno i strasznie nie chcę wyciągać deski do prasowania i prasować teraz sukienki.
Więc pokażę Wam po prostu tak mniej więcej, jak to wygląda. A jutro w ciągu dnia postaram się dograć jakieś przebitki, takie bardziej może na wieszaku. Zmieniłam w ogóle outfit, bo w międzyczasie jeszcze dogrywałam coś do innego filmu. I do tej sukienki założę buty, żeby jakby zrobić taki kompletny bardziej wizerunek tej sukienki. Więc tak zacznę od butów, trochę na opak, ale trudno. Dobra, sukienka ogólnie jest naprawdę fajna. Przede wszystkim, co jest w niej takiego najfajniejszego moim zdaniem, słuchajcie, to, że ona jest w stu procentach bawełniana, więc szczerze, ja się w niej czuję po prostu tak dobrze, jest mi tak wygodnie, jeśli chodzi o materiał i tak dalej, że nie mogę się doczekać, jak będę w niej już chodziła teraz na wiosnę. Jest zmięta, więc też nie oddaje takiego efektu, ale słuchajcie, yy, krój tak naprawdę sukienki i właśnie te falbany tutaj z tyłu sprawiają, zobaczmy, jak ona się kręci. Nie, jest spoko, naprawdę. Falbany są ok, są wystarczające. Podobają mi się te pówki delikatne, czekajcie, się przybliżę. Jest sztuczne światło, więc to może być dziwnie widać, ale mniej więcej. No i nawet do takich butów wygląda to całkiem
Best days come around. Don't sing the loudest, don't sing the loudest.